A, bo on chce robi ogrzewanie na prąd, tak?
No, będzie grzało, będzie chłodziło.
Proszę pana, to jest to, no jeżeli ma tam cało o 10 kV ma tego paneli, o niech pan zobaczy, co za...
Paneli. No ładnie, ładnie. No jest. No to trzeba to spożytkować, tę energię.
No to proszę pana, na koniec roku ponad 1200 kW wodorowałem.
To tak. Inwestor ma już klimatyzację, wisi na korytarzu, ale nie spełnia swojej funkcji za bardzo. I chce mieć to wszystko rozdzielone po pomieszczeniach, równomierne ogrzewanie i chłodzenie domu. Klima wisiała wcześniej na korytarzu. Jest jedno pomieszczenie. Tu nie będzie problemu, bo klimatyzator będzie wisiał nad oknem, przewiert na drugą stronę, do dołu tam już pójdzie razem z rurkami od klimatyzatorów z innych pokoi. I za ścianą na dole będzie wisiała jednostka zewnętrzna. Mamy dwa pokoje. Jeden pokój. Klimatyzator na ścianie, do góry listewka, pompka skroplin. I nad drzwiami to samo. Klimatyzator, listewka do góry. Przewody pójdą górą. Zobaczymy zaraz na strychu. Wszystko ładnie wyplanowane. Czyli wychodzimy gdzieś tam, łączymy się dwie klimy, przechodzimy przez cały strych. Oczywiście narty trzeba przesunąć. Wychodzimy na zewnątrz, zjeżdżamy na dół. I to wszystko. No, ta piąteczka to wyleci stąd. Do tego, do dwóch klimatyzatorów na górze będą montowane takie pompeczki Orange. Wygląda to tak. To jest pompeczka. Macie pływaczek. Podpinacie skroplinki. Skroplinki się wkręcają z tej strony. Pływaczek się podnosi, załącza pompeczkę, pompuje wszystko. Pompka zasysa do góry. Dobra, my działamy przewiert. Troszkę nadproża. Będą szły druty, no ale niestety. Mam takie atrakcje w ścianie. Tutaj były ostrzy nadproża. Tutaj macie kawałeczek trawersy, ominęliśmy ją, ale tam na drugim końcu widać styropian. Jest też trawersa, musimy lekko się unieść. Coś przekombinujemy ze skroplinami i do przodu, nie? No to przewiert już przewalony. Troszkę górą, mniejszą średnicą. Klamki.
Aby nie dopuścić do przegrzania, nie nagrywaj więcej niż 10 minut materiału.
Okej. To tak, na materiale na Dream Media Dreamuś pokazywał, jak robić kielichy. Tradycyjną taką tulejarką. Ja komentowałem ten kanał i pokażę Wam, jak robimy to my. Jest to dużo szybsze i myślę, że dużo. Tutaj nakręteczka, może z spodu, a taki spinek. Tym spinkiem i to ma załatwione. Ten kielich, jak się skręca na nypel, on się tutaj rozchyla i pasuje elegancko. To jest szósteczka. Pokażę jeszcze dyszkę. Dyszka. Powiem tak, jak ktoś spróbuje takim spinem tylko raz, to już nigdy więcej tulejarki nie weźmie do ręki. Także polecam. 4 stóweczki taki komplet, ale robi robotę. To tak, góra już zrobiona, to trzy klimeczki. Pompeczki tutaj zakopane w wełnie. To jedną jeszcze trochę widać, zaraz zakopiemy ją do końca. Rurki wychodzą, idą tutaj po stryżku do końca. Zasilanie jest wzięte, tutaj będzie, jest wyprowadzone jakieś gniazdko, zrobimy tam puszkę i wepniemy ten kabel. No taka kurde księżycowa atmosfera trochę. Dobra, idziemy na dół, pokażę wam, jak dalej to wygląda. To podsumowując górę, na górze wygląda tak ten jeden klimatyzator. To jest odprowadzenie skroplin, jest grawitacyjne na zewnątrz. Następne dwa nad drzwiami. Listewka do góry, pompeczka na strychu i drugi, trzeci tak naprawdę w pokoju. Listeweczka do góry. My idziemy, sprzątamy. Na dole stronie urządzenie zawisło nad okapem. No na pewno nie będzie miało lekko, no ale tutaj więcej nie dostaliśmy do wyboru żadnego miejsca, bo miejsce z boku też inwestora nie obchodziło. Jeszcze wypinamy rurki na zewnątrz, przebijamy listwy. Pokażę, jak wygląda na zewnątrz i spadamy do domu.
To rurki wyglądają tak przygotowane. Miejscówka na jednostkę zewnętrzną tutaj. Wyprowadzone na razie rurki w ten sposób. Za 2 tygodnie będzie dowieszone resztę. Ale chodzi z góry. A ja zapraszam do subskrybowania, lajkowania. No i oglądania dalszych naszych filmów. Już tych filmów będzie trochę mniej, bo na razie mamy sezon. A na jesień od nowa pewnie troszkę przyspieszymy. Może z tymi pompami i samoróbkami coś tam dokończymy tematy, bo tam nie był skończony temat z tą moją pompą samoróbką. Ale to już dopiero na jesień.